Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej wędkarskiej przygodzie. Słuchajcie, piękny jesienny poranek, no może taki nie do końca piękny, bo trochę zimny. Każdy normalny leży teraz w ciepłym łóżku i ładuje akumulatory po ciężkim tygodniu pracy, a wędkarz jak to wędkarz, nie zważając na okoliczności przyrody, przyjeżdża nad wodę, bo to właśnie dzisiaj może być ten dzień. Czy to jest normalne? Nie. Czy to musi być normalne? Pewnie nie, ale w tym szaleństwie jest metoda. Dzisiaj będziemy szukali sobie szczupaków i okoni i przy okazji tego, jak będziemy sobie tutaj pływali, porozmawiamy sobie również na temat tego, gdzie na jesień i na późną jesień szukać ryb drapieżnych. Pamiętajcie oczywiście o tym, aby subskrybować kanał, zostawić łapkę w górę. Czekam oczywiście na wasze komentarze i zaczynamy. No dobra, słuchajcie, zaczynamy dzisiejszą jesienną przygodę. Jest trochę zimno, ale mam nadzieję, że damy jakoś radę. Na dzisiejszą wyprawę zabrałem sobie Deepera. Tak jak wiecie, w tym roku dosyć namiętnie tego Deepera e, używam z racji współpracy, którą podjąłem z Deeperem, żeby nie było żadnych niedomówień. Zresztą jestem z tego urządzenia bardzo zadowolony i ono mi się dzisiaj również przyda, bo od ostatniego razu, kiedy tutaj byłem, prawdopodobnie dużo się pozmieniało. Temperatura wody spadła, myślę, dosyć znacząco. Przy powierzchni ma około dziesięć stopni, tak jak widzicie na odczytach, więc te ryby mogły już trochę zmienić swoje stanowiska. No i to jest pierwsza rzecz, jeżeli poruszymy temat szukania ryb na jesień czy na późną jesień. Wszyscy ci, którzy mają środki pływające i posiadają na nich echosondy, mają zdecydowane ułatwienie, ułatwione zadanie, bo właśnie za pomocą tej elektroniki wędkarskiej możemy sobie te ryby dosyć szybko, mam nadzieję, zlokalizować. O, zobaczcie, coś tam przy dnie rysuje, ale to są jakieś niewielkie zapisy. Ja teraz płynę po wodzie bardzo płytkiej. Tutaj w tym miejscu w lato aż roiło się od ryb. No teraz widzę, że ich za wiele nie ma, więc przepłyniemy sobie na wodę głębszą i spróbujemy sobie, czy one trochę niżej nie zeszły. I spróbujemy popłynąć, słuchajcie, na koniec jeziora. Tam może będzie trochę mniej wiało, bo tutaj na razie to jest pizgawica przeokrutna. Na dwóch metrach też cisza, nic nie widać, jakieś tam pojedyncze zapisy. To dno jest takie nieregularne, no może to być tak, że tam po prostu coś jest przyklejone do tego dna, ale raczej jakby coś było widać, to by było widać. O, tutaj coś wystaje, o, o, zobaczcie, tutaj coś już nam się zaczyna pojawiać. Widać, że coś tam jest przyklejone do dna. O, tutaj mamy, zobaczcie teraz, o, tu trafiliśmy w jakieś miejsce na półtora metra, czyli na niezbyt głębokiej wodzie, czyli te ryby jeszcze nie zeszły głęboko. Tutaj, dobra, tutaj się, słuchajcie, na chwilę zakotwiczymy. Zobaczymy, co tu się dzieje, bo tutaj wygląda ciekawie. Tak jak widzicie, trochę tych zapisów jest, więc stajemy, próbujemy.
Słuchajcie, szukając ryb na jesień czy na późną jesień, no ta elektronika jest, czy się to komuś podoba, czy nie, bardzo pomocna. No ja lubię z niej korzystać. Szybko mogę znaleźć, gdzie są te ryby, szybko mogę sobie poznać ukształtowanie dna. E, mając plany batymetryczne zbiorników, mogę mniej więcej oszacować, w których miejscach będę chciał łowić, bo będę widział po strukturze dna, gdzie są jakieś dołki, gdzie są jakieś kanty i tak dalej, i tak dalej. Ale zawsze i nigdy o tym nie zapomnijcie, bardzo ważna jest obserwacja wody. Ja zabrałem ze sobą dzisiaj trzy wędki, dwie szczupakowe, jedna lżejsza, druga trochę do większych przynęt. O tym później Wam opowiem. Najpierw weźmiemy sobie okoniówkę i najpierw spróbujemy trochę na delikatnie, czy tutaj coś w ogóle będzie miało ochotę z nami współpracować. Wykonamy parę rzutów kontrolnych. Nie będziemy stali zbyt długo w jednym miejscu, jak się nic nie będzie działo. Kilka rzutów na okonia, kilka rzutów na szczupaka i dylujemy dalej, szukać czegoś innego. No będzie to dzisiaj polegało właśnie prawdopodobnie na tym, że będziemy w ten sposób łowili, że będziemy przemieszczać się i będziemy szukać po prostu na echosondzie ryb, które gdzieś tam się nam będą pokazywać. Oczywiście to nie jest tak, że jak echosonda wam nie pokaże, to znaczy, że tam nie ma ryby, no bo czasami jak jest na przykład płytka woda, my płyniemy, możemy tą rybę przestraszyć, ona może nam się odsunąć gdzieś na boki, wychodzić jakby z zakresu naszego stożka. No ale raczej, ale raczej tutaj no, gdzieś będę się skupiał w tych miejscach, gdzie faktycznie te ryby będzie widać. Płytka, płytko, na płytkiej wodzie widzę, że coś. No ja myślałem, że to już troszeczkę głębiej będziemy szukać dzisiaj. Tak jak tutaj stoimy i na tej echosondzie właśnie wyświetliło nam się trochę tych ryb, trochę tych łuków. I jak stałem, jak łowiłem, widziałem, że pojedyncze rybki zdradzają swoją obecność. To jest bardzo ważna informacja dla wędkarzy. Tak samo no to nasze podpłynięcie też nie było bez powodu, bo tutaj też widziałem, że kilka tych rybek wyskoczyło. Coś tutaj nawet chyba pogoniło. Więc pomimo elektroniki nigdy nie zapominajcie o tym, aby patrzeć na wodę i obserwować to, co się na tej wodzie dzieje, a tą elektroniką oczywiście się pomagajcie. Ale obserwacja, obserwacja, jeszcze raz obserwacja. Tutaj też jest taki problem z tą wodą, że tak naprawdę o tej porze roku to ona średnio chce odpalać. Tutaj tak naprawdę jak ta woda się całkowicie wyczyści i będzie chwilę przed mrozami, można zrobić naprawdę Eldorado. No przyjechałem dzisiaj wiedząc to, że może nie być najlepiej, ale mimo wszystko ta wędkarska ciekawość no zmusiła mnie do tego, żeby sprawdzić, czy w tym roku też ta reguła będzie miała tutaj no, uzasadnienie.
Dobra, i znowu parę rzutów, trochę po szczupakowemu, trochę po okoniowemu. Jak się tutaj już nic nie wydarzy, to już będziemy stąd lecieć. Tyle, że tu już jest bardzo płytko, więc jak zauważyliście, praktycznie od razu po wrzuceniu przynęty do wody ja ją zaczynam prowadzić. Pod nami jest zero dziewięć, a też jakiś fajny łuk narysowało. O, fajne. To ja myślałem, że troszeczkę zimniejsza woda będzie, wam powiem szczerze. Ale widzę, że dziesięć stopni przy powierzchni, no to, to jeszcze i tu jeszcze na tych płyciznach coś lubi zarysować, więc jeszcze tutaj będziemy szukać. Oczywiście później na głębsze też popłyniemy, bo to, to nie tak, że nie. Spróbujemy grubszy kaliber. Wędka do pięćdziesięciu gram, troszeczkę solidniejsza. I założymy tutaj też coś innego. O, grzechotka tam może to je trochę pobudzi. Dżerkuś, dżerkuś. Też powinienem tutaj sobie zestaw castingowy zrobić, ale nawet mam w domu, ale powiem wam szczerze, że mi się nie chciało. Tutaj nic ciekawego się nie wydarzyło jeszcze, <laughs> już tego nie nagrywałem, się trochę zakopałem na mieliźnie, płynąłem na, na zbyt płytkie i troszeczkę śrubą przydzwoniłem. Na szczęście tu jest miękko, więc nic nie urwałem, możemy płynąć dalej. Także popłyniemy. Odsunę się trochę od brzegu, zobaczymy sobie tam na głębszą, popłyniemy na koniec jeziora. No i tak będziemy szukać. Na tym polega właśnie to pływanie z echosondą i szukanie. A za chwilę porozmawiamy sobie o tym, jak możemy się wesprzec, nie mając echosondy. O, zobaczcie, jeden sześć. No to ewidentnie no troszeczkę się odsunęły, ale to nie za dużo. Spróbujemy sobie jeszcze zaraz na głębsze trochę wpłynąć, zobaczymy. Zobaczcie, jaka piękna jesienna aura. Coś wspaniałego. Czuć spinningiem na odległość. No i tutaj już zaczynamy, zobaczcie, zbliżać się do brzegu. Za chwilę będzie wyjście. O, no tutaj coś tam, coś tam, ale to kurde szału nie ma. O, no zobaczcie, przy samych tych. No, tutaj mamy ryby. Zobaczcie, ja tu mam zaraz trzcinkę. Widzicie? Tutaj rysuję. Tu rysuję, więc mamy dwie opcje. Albo ustawiamy się na wodę i rzucamy na trzcinę, albo ustawiamy się na tej wysokości i walimy wzdłuż. Ok, ja wam jeszcze tutaj pokażę mapkę tego jeziora. O, zobaczcie, tak wygląda nasza woda. Tu już mamy ślad, gdzie sobie pływaliśmy dzisiaj. Zobaczcie, tutaj byliśmy, pływaliśmy po tym płytkim.
Tu przypłynęliśmy sobie przez wodę głębszą. No oczywiście on nam nie pokazał takiej głębokości, bo to no tutaj bardzo mocno spadła woda przez lato, więc jest po prostu płycej. No ale ukształtowanie dna widać, a o to nam chodzi. O i przypłynęliśmy sobie tutaj na tą stronę, no to nawet tak jak widać, że ta rynna idzie bardziej tutaj właśnie przy tym brzegu, przy którym się znajdujemy. Tutaj mamy raczej taką płytką zatokę. Także popróbujemy sobie teraz tutaj. No to jedziemy przy trzcinkach. Trzcinki, trzcineczki, taś, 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 szczupaczki. No jeden, chociaż jeden, taki tam już siedemdziesiątak, no i będzie good. I się nie poobrażamy na siebie. Tam dalej widzę, ryba się też pokazuje. Ale nie widać, żeby coś goniło. Niestety. I dupa jaś z tego wychodzi. Może kolor, może kolor, może kolor ma znaczenie. Tutaj lubią również podgryzać. O, takie małe te przynęty stosuję, no ale już dobra. Zobaczymy, czy może jakiś glut w ogóle chociaż, żeby uderzył. Chociaż ta perełka też. W tym roku mi się ta perełka tutaj sprawdzała. No dobra, czas na chwilę przerwy i pogadankę. No dobra, wiemy już, że ryb możemy na jesień, czy to na późną jesień szukać za pomocą echosondy. Oczywiście znalezienie ryb i znalezienie odczytów yy, nawet fajnych łuków nie gwarantuje nam, że złowimy rybę, bo wbrew temu, co niektórym się wydaje, echosonda nie łowi. Echosonda tylko przyspiesza znalezienie pewnych rzeczy, a to później my za pomocą wędziska, naszych yy, misternie dobieranych przynęt musimy yy, sprowokować tą rybę do brania. No nie zmienia to faktu, że to urządzenie na pewno pomaga. No ale jak nie mamy echosondy? No wielu wędkarzy takiego urządzenia nie posiada. Co wtedy możemy zrobić? Kiedyś, kiedyś, kiedyś. No jakby zacznijmy od tego, że według mnie bardzo ważne jest to, żeby poznać batymetrię jeziora, czyli taką mapę głębokości, pokazująca, gdzie są wypłycenia, gdzie są dołki, gdzie są górki, no po prostu jak w danym zbiorniku ukształtowane jest dno. I kiedyś, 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 jak jeździłem na różne jeziora, nawet takie, które znałem lub, ale no nie do końca, no bo wiadomo, że spinningując, tym bardziej spinningując z brzegu, potrzeba jest naprawdę cała masa czasu na to, żeby poznać dany zbiornik. A już tym bardziej jak jeździmy na nową wodę. No nowa woda to jest sezon przynajmniej, żeby ją poznać. No to jak no taki miałem maraton po różnych jeziorach właśnie pewnej jesieni, to zaopatrywałem się w takie mapy batymetryczne. Tylko słuchajcie, kiedyś wyglądało to tak, że taką mapę batymetryczną trzeba było kupić w urzędzie. Ja już nie pamiętam, co to był za urząd. Już wtedy były maile, więc pisałem tam maila z prośbą o to, jakie mapy, jakich jezior potrzebuję. Tam się płaciło jakieś groszowe sprawy i taką mapę się dostawało. Dostawało. To była mapa, no niezbyt dokładna, ale chociaż mniej więcej pokazująca jak to dno w danym zbiorniku wygląda. Wydrukowałem sobie takie mapy, żeby wam pokazać, jak to kiedyś wyglądało. To jest właśnie plan batymetryczny jednego tutaj z okolicznych jezior. Tak jak mówię, no to dawało pewien pogląd sytuacji, bo na bardzo późną jesień, jeszcze nie teraz, ale tak no jak już naprawdę zrobi się bardzo zimno, ryba grupuje się na zimowiskach, więc z reguły jest to najgłębsze miejsce w zbiorniku. No i kluczem jest odnalezienie tego miejsca. No z łódki mamy ułatwione zadanie, bo no jak to miejsce jest gdzieś daleko od brzegu, no to po prostu sobie tam popłyniemy. No jeżeli łowimy z brzegu, no to musimy po prostu ograniczyć się do tego, żeby po prostu no gdzieś tam w okolicy tego przegłębienia ym, sobie tym brzegiem maszerować. O, i wygląda to mniej więcej tak, słuchajcie, tutaj wydrukowałem sobie kilka takich map, nawet tak trochę sentymentalnie wam powiem, bo to <laughs> aż łezka wokół się zakręciła, stare dzieje wędkarskie. No i jak już byłem w posiadaniu takiej mapy, zależało mi na tym, żeby poznać właśnie te głębokości, więc na przykładzie tej mapy na przykład już wiedziałem, tak, że tutaj będę miał do czynienia z jakimiś płytkimi rejonami, tu jakieś delikatne wypłycenie, ale tak naprawdę największa głębia jest w tym miejscu, do ponad pięciu metrów. Teraz to pewnie wygląda trochę inaczej, bo te poziomy wód w wodach spadły, ale jakby struktura dna się nie zmieniła. Więc wiedziałem, że chcąc y, próbować na późną jesień łowić na spinning, powinienem z brzegu gdzieś sobie tutaj okupować ten brzeg. Tu się akurat tak składa, że na tej wodzie ten brzeg jest dostępny, yy, więc po prostu trzeba było się skupić na tym, żeby gdzieś tutaj w tym rejonie, no bo wiadomo, że no, ryba nie będzie stała tutaj dokładnie w tym punkcie, ona no gdzieś tutaj w tych okolicach też się będzie ustawiać, yy, więc była zawsze szansa, czy jest zawsze szansa na to, że sięgniemy ją z brzegu. No jakbym pływał z łódki, no to bym wiedział, że po prostu w tych rejonach muszę pływać, tak? Czy gdzieś tutaj, tu jest cztery pięć, więc tutaj też jest takie przegłębienie, więc jakby cały ten brzeg i tutaj to były atrakcyjne miejsca. Tak więc posiadanie takiej mapy no, niezmiernie przyspieszało znalezienie ewentualnych stanowisk ryb. No nie wyobrażam sobie jechać na wodę jakąś nową, dużą, gdzie nie znam batymetrii i tak naprawdę łowić po omacku, no bo to są, no to mówię, to jest minimum sezon, żeby jako tako poznać wodę, to są rozmowy z miejscowymi, a nie każdy prawdę powie, więc tak naprawdę trzeba no naprawdę bardzo dużo tego czasu poświęcić, żeby znaleźć fajne miejsca, tym bardziej właśnie na późną jesień, gdzie bardzo ważne jest odnalezienie tych zimowisk, tych y, głębszych miejsc. Kiedyś były te mapy, dzisiaj mamy technologię dwudziestego pierwszego wieku. Tak jak wiecie, no współpracuję z Deeperem, bo to nie jest tajemnica, używam tego urządzenia, bardzo mi się podoba, ale jest też aplikacja Fishdeeper, która ma w sobie mapy batymetryczne jezior i ja wam powiem szczerze, mi się mega to podoba i już nie raz w tym roku to używałem. I zaraz wam o tym opowiem, zaraz wam pokażę przede wszystkim, jak to wygląda, ale najpierw proszę was, popłyńmy tam na koniec jeziora, bo dzień nam się zaraz skończy, a ja bym chciał jeszcze chwileczkę połowić.
Tutaj chyba nam jakąś drobniczkę porysowało. O, no, tutaj dopiero, panie. Na końcu jeziora zobaczcie, co się dzieje. O ja pierdziule. Tu jest nawalone. Tu jest nawalone. Zobaczcie, na całej wodzie prawie pusto. A tutaj na końcówce zobaczcie, co tu się dzieje. Chyba cała ryba z całej wody przypłynęła tu na sam koniec. Zobaczcie. Kawałeczek teraz przepłynąłem. To jest po prostu wybrukowane rybami. Ta cała ryba tu siedzi. No dobra. Sprawdźmy to. Tutaj wieje, tu już zimno. Tam stałem, to trochę, troszeczkę lepiej było. O, jesień, panie, jesień. Ale jakby brały, to bym wytrzymał tutaj długo. Jak nie będą brały, to będziemy zaraz uciekać. No tutaj widać całą masę takiej, takiej drobnej ryby, która oczkuje, więc się chyba echo nie pomyliło. No dobra, to jako, że nic nie bierze, o dziwo, jeszcze później spróbujemy, no ale na razie nic się nie dzieje, to pokażę wam tą aplikację. Za chwilkę mi się tu powinno załadować. Ja tu mam podpiętego Deepera, więc pewnie zaraz mi się tutaj uruchomi skan. Tak jest. No ale przechodzimy sobie na mapę. O, i tak jak widzicie, tutaj mamy zbiornik i włącznie, łącznie z naszą pozycją, gdzie aktualnie się znajdujemy. Tak jak widzicie, jesteśmy na końcówce jeziora i bardzo fajnie mamy rozrysowaną całą batymetrię, włącznie tutaj z trasą, gdzie dzisiaj jeździłem, gdzie szukałem rybek. Więc to jest na pewno narzędzie, które zdecydowanie ułatwia, przyspiesza samo planowanie wyprawy na ryby, bo już w domu możemy sobie przejrzeć te mapy, ewentualnie zdecydować, jak łowimy z brzegu, z której strony zajedziemy, jak będziemy się poruszać. Jak również łowiąc z łodzi, no też możemy sobie wcześniej zaplanować, popatrzeć sobie na strukturę dna, no bo widzimy tutaj strukturę, możemy sobie to poanalizować, popatrzeć, gdzie są spadki, gdzie są jakieś dołki i już tą naszą wyprawę sobie wcześniej zaplanować. Więc no zdecydowanie ułatwia to. Ułatwia to tak samo no, łowienie z brzegu, ułatwia to łowienie z łodzi, ale również ułatwia to i myślę, że to będzie też bardzo fajna opcja na łowienie spod lodu. Więc jakby porównując do tego, co było kiedyś, no to taka aplikacja, jak ja bym miał to wtedy, to bym był król. Sama aplikacja no, ma tutaj parę fajnych opcji, możemy sobie sprawdzić połowy, możemy sobie zaznaczać jakieś interesujące nas miejsca, jak złowimy gdzieś rybę, możemy oznaczać te miejsca, jakieś checkpointy sobie zaznaczać. Historia skanów, czyli no jeżeli ja tu już dokonałem jakichś skanów na tej wodzie czy na innej wodzie, to później je w domu mogę sobie odtworzyć, przejrzeć, przeanalizować, a my wędkarze lubimy trochę analizować no, tego typu rzeczy. No sama aplikacja, samą aplikację możecie zainstalować. Oczywiście, jeżeli macie taką ochotę, dostęp do tych map, bo tam jest ponad pięćdziesiąt czy około pięćdziesiąt tysięcy map batymetrycznych z całego świata, więc to jest też genialna sprawa, jeżeli chodzi o wyjazdy zagraniczne. I możecie sobie oczywiście wykupić abonament. To są naprawdę groszowe sprawy, bo jeżeli zdecydujecie się na abonament roczny, to wychodzi chyba niecałe siedem pięćdziesiąt na miesiąc. No przy abonamencie takim miesięcznym jest to trochę droższe, droższe, bo niecałe trzydzieści złotych. No ale myślę, że no przy takim rocznym to tam naprawdę jest niewielki wydatek. Kubek kawy tak naprawdę na stacji chyba kosztuje więcej, więc myślę, że warto. Także myślę, że to jest całkiem fajna sprawa, która ułatwi podejmowanie decyzji, zaoszczędzi czas, a do tego no kasa niewielka, także myślę, że całkiem spoko. Fajne jest też to, że te mapy są cały czas aktualizowane, więc też cały czas mamy napływ świeżych danych. Możecie sobie oczywiście sprawdzić, tam jest siedmiodniowy okres testowy, więc zainstalować i po prostu zobaczyć, czy Wam to przypadnie do gustu. Ważna informacja jeszcze jest też taka, że możecie używać samej aplikacji, nie musicie mieć do tego Deepera. Także tyle. No dobra, to ahoj przygodo, no ruszamy, no popłyniemy sobie jeszcze tam, zrobimy sobie jeszcze jakiś trolling, czy do domu? Nie, jeszcze nie, jeszcze mamy światło, słuchajcie. To nic, że ręce mi tak zmarzły, że już nie wiem, jak ja się spakuję, to nieważne, to, o, to będziemy się zastanawiać na brzegu, jak sobie poradzimy, a tymczasem płyniemy. Słuchajcie, nie wiem, kurde, ciekawa sprawa, bo tutaj jest pełno tego małego narybku. Od groma tego jest i widzę, że gonią te okonie je tam od spodu, coś tam mnie niepokoi. I kurde, próbuję w toni, próbuję. Nie wiem, czy one mają tyle tego żarcia, że po prostu mają wywalone w te moje fantastyczne przynęty, czy o co chodzi. Dobra, założyłem teraz coś w takiej perłowej, w perłowym kolorku. Może będę imitował, bo tutaj jedną przez przypadek złapałem tą rybkę, to takie właśnie cztery pięć centymetrów, takie nawet nie. Ale tutaj tak czasami właśnie jest na tej wodzie. Ja nie wiem, o co chodzi, że widać, że te okonie gonią, a kurde na nic nie chcą. O, no to... O, no kurde, przecież to... Nie wiem, czy to szczupak nie był. No, podejrzewam, że to jest kwestia przynęty, słuchajcie. Albo się wbije, albo się nie wbije. Nie wiem, mi to wyglądało teraz na fajnego okonia. Tam, tam, no ewidentnie gonią tu. Tylko weź je złów, nie?
No słuchajcie, wracając jeszcze do naszego tematu szukania ryb na jesień i na późną jesień, no to w zasadzie cała sprawa sprowadza się do dwóch rzeczy. Po pierwsze znajomość obyczajów ryb, czyli jak te ryby zachowują się w określonych porach roku przy określonej temperaturze, a drugie no to jest znajomość zbiornika. I tak naprawdę ta wiedza dotycząca ryb i tego zbiornika razem wzięta pozwala nam wysnuć jakieś wnioski, gdzie ewentualnie tych ryb powinniśmy szukać. Tak jak mówię, za chwilę będzie bardzo późna jesień, ryby zaczną grupować się na tak zwanych zimowiskach, więc to łowienie no, będzie już zupełnie inne. Jeszcze trochę musimy poczekać, no przynajmniej tutaj na tej wodzie, bo tu no dziesięć stopni przy powierzchni to jeszcze jest dosyć ciepło, chociaż już widać, że te ryby się trochę tasują, no bo już widać zdecydowanie, że w zasadzie bardzo dużo ryby z tego zbiornika poszła sobie tam właśnie, tam gdzie byliśmy na tył, no bo to było widać na echosondzie, chociaż ja wiem, że tam nie jest zimowisko, te zimowiska są w innym miejscu, znaczy tutaj też część ryby zostaje, ale tak no głównie te zimowiska są bardziej tam na przedzie, więc taka też ciekawa obserwacja, że najpierw ta ryba powędruje tu, później prawdopodobnie powędruje tam. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać, bo mam nadzieję, że jeszcze w grudniu tutaj przyjadę, jak ta woda się wyczyści, kiedy ta szansa na tego szczupaka i okonia będzie tutaj największa. A co ciekawe, te okonie się coś trochę uspokoiły jakoś, tak przestało to wszystko gonić. Miały jakąś taką chwilę, a może jak przestały gonić, to teraz zaczną brać. Już rzucę jeszcze parę razy za szczupakiem. O, goni tam. No goni, no kurde, goni, tylko że co z tego, że goni, jak nas nie dogoni i, i tyle tam. Nas nie dogoni. Dobra, założę jeszcze tą tantę. Tego pupa, pupacza zdejmę. Dobra, spróbujemy. O, tam widzicie teraz przy samych trzcinkach, kurde. Właśnie może to niedobrze, że ja kurde tyle za tym okoniem próbuję, bo może szczupak jest też aktywny. No, teraz tam się rzucę. Jak jestem tutaj, jak jestem tam, to widzę, że chodzą tu, jak... Nie, zielsko. Jak przypłynąłem tutaj, to widzę, że chodzą tam i to takie... Do dupy takie tam. No także jak znacie taką batymetrię i na przykład sobie założycie, że jesień nie jest jeszcze taka późna, jest fajne słoneczko z rana, no woda już trochę się wyziębiła, ale chcielibyście na przykład poszukać sobie tych szczupaków na jakichś właśnie wypłyceniach, może tam powychodziły za jakąś wygrzewającą się drobnicą, no to możecie sobie spojrzeć i już wiecie, gdzie takie wypłycenie na wodzie jest. Nie musicie marnować godzin na to, żeby je znaleźć. Albo na przykład, jeżeli założycie sobie, że o, już temperatura wody spadła na tyle, że może trzeba zacząć szukać na głębokim, no to cyk, odpalacie mapkę, patrzycie, gdzie jest głębokie i tam łowicie. Albo na przykład dzisiaj jadę na okonie i ja będę ich szukał na górkach pod wodą. A macie taką na przykład wodę z górkami podwodnymi, no to sobie cyk, odpalacie mapę, patrzycie, gdzie jest taka góreczka i płyniecie na tą góreczkę. I tak to w skrócie wygląda. Chyba że jest taki dzień jak dzisiaj, że Popływali, popływali, ryby znaleźli. Nawet coś widać, że chodzi, a nic, nic nie bierze. No i to by było na tyle, słuchajcie. No nie jestem jakoś wielce zaskoczony, bo od lat regułą tej wody jest to, że okres taki druga połowa października, listopad na drapieżnika nie jest tutaj najlepiej. No zdecydowanie lepiej będzie, jak już naprawdę przyjdzie taka konkretna pizgawica, woda się wyczyści, to wtedy będzie można, myślę, tutaj sobie konkretnie połowić, tak? Przynajmniej bywało ubiegłe lata, to raczej z relacji kolegów, bo ja no raczej już nie miałem czasu, dzień krótki, wiecie, rozumiecie, ale w tym roku mam nadzieję, że przypilnuję ten czas, kiedy jeszcze nie skuje lodem, a będzie już na tyle zimno, że będzie można spróbować zapolować na naprawdę grubego zwierza. Taką przynajmniej mam nadzieję. No ale tak czy inaczej, było fajnie, pogadaliśmy sobie, pooglądaliśmy piękne jesienne okoliczności przyrody. Dzień na rybach to nigdy nie jest dzień stracony. Zostawcie łapkę do góry, czekam na wasze komentarze, dajcie znać, jak tam u was wyniki. No i oczywiście widzimy się w kolejnych materiałach. Pamiętajcie również o subskrypcji, to jest bardzo ważne.